Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w województwie dolnośląskim na plantacji nasiennej odmiany pszenicy ozimej ościstej ACTIVUS. Jest ze mną produkt manager Zadbał Polska Daniel Jarki. Danielu, co możemy powiedzieć o tej plantacji?
Znajdujemy się w powiecie średzkim, gdzie rośnie ACTIVUS na areale około czterdziestu hektarów. ACTIVUS wysiany pod koniec października w ilości około trzystu sztuk roślin na metrze kwadratowym. Pomimo srogiej zimy przezimował bardzo dobrze. Wiosną wystartował szybko. Jesienna wegetacja doprowadziła do wystarczającej liczby rozkrzewień, przez co ACTIVUS nie potrzebował dokrzewienia chemicznego na wiosnę.
Widzimy właśnie, że łan jest bardzo gęsty, dlatego też myślę, że na pewno plantacja, mimo tego, że nasienna i wiadomo, że raczej walczymy tutaj o jakość niż o ilość, będzie, będzie bardzo fajna, co oczywiście wpłynie na samą jakość nasion, które będą oferowane z tej plantacji w tym roku. Jeśli ACTIVUS, to dlaczego ACTIVUS? Czym on się tak naprawdę wyróżnia na tle innych odmian?
ACTIVUS jest to odmiana bardzo wcześnie dojrzewająca, przez co bardzo dobrze sobie radzi w okresowych niedoborach wody, szczególnie występujących w czerwcu. Dobrze się krzewi, nadaje się do opóźnionych siewów, jest rekomendowana również do siewu po kukurydzy zbieranej na ziarno.
Widzę, bo mamy tablicę za sobą, że również zimotrwałość jest super, jeśli chodzi o odmiany, bo czwóreczka.
Tak jest, zimotrwałość cztery, przez co szczególnie też jest polecana do opóźnionych siewów.
Super. W takim razie wiem, że ACTIVUS to również nie tyle plon, ale przede wszystkim i jakość tego ziarna.
Tak jest, ACTIVUS potrafi uzyskać znakomite parametry jakościowe rekomendowane przez przemysł młynarski. Z czterech różnych lokalizacji prowadzonych doświadczeń przez nas średni, średnia zawartość białka jest na poziomie piętnastu i pół, gluten osiąga trzydzieści cztery procent, przez co dolnośląskie młyny rekomendują tę odmianę jako szczególnie przydatną do uzyskania znakomitych parametrów jakościowych.
Ładnie. Czyli można powiedzieć, jeśli współpracujecie z dolnośląskimi młynami, uprawiajcie Activusa. Zapewnicie nie tylko sobie porządny plon, ale przede wszystkim też jakość dla yy, przetwórcy.
Tak jest.
KlimaFit. Co to za projekt? Bo wiem, że ACTIVUS należy do tego projektu.
KlimaFit jest to projekt hodowcy, który nagradza odmiany, które szczególnie sobie dobrze radzą w okresowych niedoborach wody, są zimotrwałe, zdrowe i mało podatne na wyleganie. I taki właśnie jest ACTIVUS.
Czyli można powiedzieć krótko, że projekt no, skrojony pod nasze warunki, takie jakie mamy w Polsce.
Tak jest. Zgadza się.
Super. A co jeśli chodzi o zdrowotność, bo przeszedłem tutaj przez tą plantację kawałek i widziałem, że no jakby nie było, zdrowa, aż, aż miło.
Zdrowotność jest potwierdzona przez Coboru. Doświadczenia w Coboru pokazują, że spośród wszystkich chorób ACTIVUS uzyskuje w skali od jeden do dziewięciu przynajmniej siedem ocenę. Jest to bardzo wysoka, wysoka ocena.
Bardzo dobrze.
Fuzarioza kłosów, żółta rdza, a także mączniak są to choroby, na które ACTIVUS jest szczególnie odporny, przez co wyróżnia się tak intensywną zielenią już od początkowych faz rozwojowych.
To, do, to dobrze wróży, bo rok mamy jaki mamy. Z reguły jest tak, że te żniwa przypadają również na, w, mo, w, mo, w mokrym okresie, co oczywiście wpływa nam na porażenie szczególnie kłosów przez tę fuzariozę, więc tutaj można powiedzieć, że ACTIVUS idealnie, idealnie na te choroby jest odporny. Okej, mamy jakość, mamy zdrowotność, ale ten plon chyba też niczego sobie.
ACTIVUS w doświadczeniach coborowskich, jak i naszych, hodowlanych, prowadzonych w różnych częściach kraju, potwierdza swój wysoki potencjał plonowania w, na stanowiskach słabszych, na stanowiskach dobrych i szczególnie tych polecanych pod pszenicę, czyli pszenno-buraczanych regionach.
Okej, czyli bardzo też można powiedzieć i uniwersalna odmiana, ale też dla tych, którzy mają dobre stanowiska, które przeznaczają i wykorzystują te stanowisko właśnie pod maksymalizację plonu dla pszenicy, ACTIVUS jak najbardziej polecamy.
Tak jest. Odmiana rekomendowana na różne stanowiska, również na, na, również na te słabsze, dla rolników chcących zbierać wysokie plony bardzo dobrej jakości.
Jasne. No, co, czego więcej oczekiwać? Czyli podsumowując, można powiedzieć, ACTIVUS to ostka nie tylko jeśli chodzi o to, żeby ochronić plantację przed dzikami, bo z tym mamy największy problem, ale przede wszystkim również to, że sprawdza się w suchych stanowiskach, w słabszych stanowiskach, tak? To też tutaj ważna cecha. Dwa, zimotrwałość i super rozkrzewienie już na jesieni. Trzy, zdrowotność, o której mówiliśmy, no i potwierdzona dokładnie i potwierdzona jakość, no i na końcu co?
Do samych zbiorów.
Uniwersalne plonowanie.
Tak jest.
Czyli polecamy z pełną świadomością.
Polecamy.
Dziękujemy, do zobaczenia.